Widzowie, ja sobie tu tak chodzę, a tu nagle dziura. Dziura. Otchłań. Nie mogę skoczyć, bo tak to już nie wrócę, tak jak na Wojanowicach jest. Ale to nie są Wojanowice, to jest inne miasto. Bo, ej, tam jest... Szybko. Uhuhu, prawie bym spadł. Musimy to zabudować jakoś. Uhuhu, ja mam szczęście. Naprawdę. Matko jedyna. <clears throat> Musimy tą dziurę zabudować, no bo ktoś będzie chodził i nie zauważy, to dupa. Uuu. Nie! A nie, to tak nie działa, sorki. Ale myślałem, że to tak działa, bo podobno tak Leon mówił, ale to nieprawda. Co widzowie teraz zrobimy? <clears throat> Idę wam pokazać mój domek fajny na ostatnim odcinku, co zbudowałem. What the hell? Czemu tu jest dziura? Tu... Ej, to jest choroba jakaś. Tylko nie dotykam. Tu też jest... O nie. Tam jest choroba chyba. Tak! Stamtąd. O nie. O nie, szybko, bo zaraz tu będzie. O nie, widzowie. Zniszczony mój dom został. Dobrze. Nie, nie. Nie, widzowie, co się dzieje? Ostatnio jest koszmar na nich. Idź stąd. Na tej wiosce. Dopiero co zbudowany dom. Już nie ma. Prawie nie ma. Choroba jakaś została zaklęta.
Ktoś chorobę wywołał i muszę teraz jakąś zbroję mieć, bo jak będę bardzo blisko, to mnie zarazi. Ja stanę się taki jak Warden, no. Ale ja jestem już blisko tego bardzo. Nie wiem, czy się nie zaraziłem. Creeper, chodź, wybuchnij to. Chodź. Wybuchnij. Co ja robię? Chodź tu. Dobrze. Co ja w tym momencie zrobiłem? Przecież w tym momencie powiększyłem tą chorobę. A, nie mam pół życia. Widzicie? Uuu, to tej dziury. Ta dziura tam jest, ja uciekam. Jeszcze burza. O nie, po co ja chodzę po tej chorobie? Nie mogę tak. Idę się schować. Syrena wyje. Widzicie, widzowie? A syrena zaczęła wyć. Szybko, widzowie. Widzowie, jak chcecie, żebym zbudował mini straż, ale mini, bo ja nie umiem budować, to zbuduję jakąkolwiek. Co tam było? Widzieliście to? Naprawdę. Idziemy spać, mi to nie obchodzi. Jakieś powiadomienia mi przychodzą teraz. Dajcie mi coś do jedzenia, cokolwiek. Co jest z tym? Nie. Ta choroba się coraz bardziej powiększa. Nie wiem, muszę coś zrobić, widzowie. Widzowie, nie wiem, ale coś dziwnego się dzieje. Przed chwilą byłem tu, a ja nie. Ta choroba mnie, nie wiem, dziwna jest, głowa mnie boli strasznie. Nie wiem, w ogóle dziwnie się czuję. Ja idę może, jak się umyję od tej choroby, bo dotykałem tą chorobę nawet. Syrena już nie wyje, ale mi głowa boli. Nie wiem. Teraz mi... Ała, ale zaczęła mi boleć brzuch. Ała, nie wytrzymam. Nie wiem, co jest nawet po tym umyciu. Dajcie mi jakieś drewno. Jakieś itemki mi daj. Nie daj tego.
Nie. Nie. Ale to chyba w nocy tylko. To jest tak czarne, to tak. Na szczęście. Teraz się już nie powiększa. Musimy... Nie wiem czemu. Da się tego, ale nie da się zniszczyć po pierwsze. Bo ja już próbowałem. To tu fioletowe. Aha, okej. XD. To idziemy szybko, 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 szybko. Gdzie mamy iść? O, nie wiem. O, widzowie, co się dzieje? O, chyba demleję. O. Pomocy, widzowie. Zaczynam dleć. O Boże. O. Ale się źle czuję, widzowie. Nie wiem. Idę zjeść pączka. To jest całe poniszczone. Nie! Stąd. Uciekam stąd. Coraz, coraz lepiej się czuję, ale dziwnie. Uch, dobrze, że dziękuję Panu Bogu. Tak to już by się rozszerzyło. Tam to też. Co jest obok mojego domu? No i... No. Idę szybko. Ej, teraz zauważyłem, że mam... Widzicie rączkę czarno-różową. Nie wiem, dziwnie się czuję. Dziwnie w ogóle teraz funkcjonuje. Nie wiem, dzisiaj jest jaki, nie wiem, chyba codziennie coś w ekwipunku. Ta zaraza mnie dopadła. Można sobie pół jej. No, prawie, prawie jedną całą rękę. I drugą pół. Nie, ja nie wytrzymam, nie. O, diaksy. O, diaksy. O, diaksy to jest gówno. O fuj, diaksy są niedobre. Bla, bla.
Różowy jest najlepszy i czarny. Czarny, czarny, chodź. O, czarny, chodź. Czarny i różowy widzowie są najlepsze. Tak. O, co jest grane, matko? Diaksy są okej. Gdzie moje diaksy? Ośmiornica. Czemu mam czarny jakiś blok? No nie, no teraz ośmiornica. Idę po diaksy. Widzowie, widzowie, patrzcie, jaki czarny, czarny jest i różowy najlepszy. Najlepszy jest. Diamentowy. Idziemy do zarazy naszej ukochanej. Chcemy być więcej zarażeni. To jest mało, my lubimy. Idziemy się przytulić. O ja, gdzie ja szłem, matko? Nie wiem, co jest, widzowie, ze mną. Bo mam tą podstępną zarazę i ona mną coraz bardziej steruje. Oj, widzowie, chodźmy całe miasto zarazić. I cały świat. Ła! Gdzie jest zaraza? O. Dzień dobry. Jest tu kto? Ała, co się stało, matko jedyna? Szkielet tam jest. Idę do mojego domu. Idę do mojego domu. O, zaraza. Ale ta jest za mała. Idę do większej. Większy czas. Znowu jest noc. Więcej. Więcej! Widzowie, wiem już, jak tą chorobę jak tą chorobę jak ten, no od siebie wyrzucić. Po prostu jak jest dzień, to trzeba wskoczyć do tej dziury. Tylko wchodzę i ciekawe, co będzie.
Noc. Robimy szybko dzień i skakujemy. Szybko dajcie mi tą. Nie dotykamy na razie. A gdzie jest jakaś dziura? Tu jest, dobra. Szybko, szybko. Nara! Ło, widzowie, już. Uch, już jest wszystko w porządku. Na szczęście jest wszystko w porządku, widzowie. Nie włączę kamerę. I tak. Like, suba dajcie. Z dzwoneczkiem już i ten. I uratowaliśmy się z tej choroby. Widzieliście chyba, jak już gadałem. No, to więc co? Widzimy się jutro. A dzisiaj będzie ten pokazać może odcinek z Robloxa. Dzisiaj będzie na 1000% z Robloxa. No, to więc co? Pa, pa.